Siemano YouTube, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek, kłaniam się nisko. Moi drodzy, przechodzimy do update'u rynku. Dzisiaj piątek, piąteczek, więc szybciutko, tak pięć siedem minutek i żeby to po prostu miało rękę i nogę. Słuchajcie, na samym wstępie wiadomo, to nie są porady, to jest moje prywatne zdanie, lecimy. Jeżeli chodzi o mapę likwidacji, bo od tego chciałbym zacząć, z czterdziestu ośmiu godzin forsa leży na dole tak naprawdę do poziomu osiemdziesiąt osiem tysięcy i znowu te osiemdziesiąt osiem tysięcy. Natomiast bardziej interesujące jest to dwudziestoczterogodzinne zestawienie, ponieważ tutaj faktycznie pokazuje tej płynności nagromadzonej. Zobaczcie, moi drodzy, znacznie, znacznie więcej. Do osiemdziesięciu ośmiu tysięcy mamy tutaj około pięciuset pięćdziesięciu do sześciuset milionów dolarów płynności do zebrania przez market makerów i szczerze powiedziawszy, no, tego na przykład nie rozumiem, że czterdzieści osiem godzin, ten sam poziom osiemdziesiąt osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć milionów, więc generalnie przyjmijmy to, że około sześćset milionów dolarów jest do zebrania tutaj na dole. No i tak naprawdę ciężko jest mi Ciężko jest mi spekulować, dlaczego mieliby pójść na dziewięćdziesiąt sześć, tudzież na dziewięćdziesiąt osiem, gdzie tej płynności jest niemalże dwa razy mniej, tak? No bo jeżeli posługujemy się tym, tutaj jest osiemset, tutaj jest czterysta z hakiem, no to niemalże dwa razy mniej tej płynności jest do zebrania. A wiadomo, że cena idzie tam, gdzie kasa. Więc to, co jest intrygujące, to, co jest naprawdę interesujące, to jest właśnie aspekt związany z tym, że pomimo tego, że mi prywatnie pasuje podbicie do tych, do tych, moi drodzy, dziewięćdziesięciu sześciu, dziewięćdziesięciu ośmiu, ewentualnie również do tych stu dwóch, tak naprawdę te sto jeden pięćset, no to jest, to jest jeden case, ale w tym wideo chcę się skupić na kilku rzeczach. Zapraszam Was w niedzielę na live'a, bo o godzinie dziewiętnastej zrobię live'a na swoim YouTubie, gdzie opowiem o tych wszystkich kwestiach, jak ja to widzę, po co, na co i dlaczego. Natomiast <clears throat> w tym update'cie chcę się skupić nad swoimi takimi targetami i powiem Wam, mam takie swoje drobne przemyślenie, gdzie ta strefa faktycznie osiemdziesiąt osiem tysięcy, czyli tutaj ten knot, to jest cały czas ta strefa płynności, ten klaster plus ten knot, gdzie to mogłoby być zahaczone, na przykład cyk, jedną szpilką, bum i wyciągnięcie do góry. To naprawdę by mi pasowało, szczerze powiedziawszy. Z tym, że to, co jest dla mnie ciekawe, to jest aspekt tego, że tak samo ja pamiętam to jak dziś, kiedy myśmy tutaj podróżowali, <clears throat> podróżowaliśmy tutaj na początku, zobaczcie, sto sześć tysięcy, później ta strefa sto cztery, sto tysięcy, finalnie dziewięćdziesiąt osiem, mówię do tego momentu, to tutaj zbierało się bardzo, bardzo, bardzo dużo płynności w tym rejonie, w tym rejonie i tutaj nad tymi <clears throat> hajami, czyli sto jedenaście, sto szesnaście, tam było naładowane tyle forsy, że to jest kino. I tutaj w momencie, kiedy myśmy to zrobili sobie jakiś retestik i my sobie te sto siedem tysięcy cmoknęliśmy od dołu, które nas trzymało tutaj bardzo mocno, no to muszę wam powiedzieć szczerze, moi drodzy, że tutaj no, ja myślałem, że faktycznie oni pokuszą się o tą płynność na sto jedenaście i na sto szesnaście, więc tą mapą likwidacji też nie ma co się aż tak sugerować, aż tak bardzo, bo z tego miejsca oni zeszli w zasadzie po, po miejsce, gdzie nie było w ogóle płynności, więc ja to rozumiem tak, że jeżeli oni na przykład zaczną się budować do góry, to oni nie muszą schodzić po to, bo na przykład mają bardzo mądre głowy, wykalkulowane to, że jeżeli zaczną budować nam cenę do góry, to po prostu tutaj zacznie się przyłączać tyle ludzi do shortów, shorty, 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 że oni tutaj zbudują na przykład dwa do trzech razy tyle, co jest tutaj na dole. I to naprawdę ma dla mnie sens, czyli oni po prostu mają dostęp do danych, do których my nie mamy dostępu, czyli dostęp na zasadzie, jeżeli podbijamy cenę w tych okolicach, to tyle i tyle płynności powinno dojść. Oczywiście to są estymacje, dane szacunkowe, ale na tym poziomie, na którym rozgrywają to market makerzy, to nie chce mi się wierzyć w to po prostu, że to nie są dane, które są ultra dokładne. Niemniej pasowałoby mi, nawet tutaj jest taka jedna strefa, ja ją co prawda już miałem skasowaną, ale też warto byłoby ją zaznaczyć. Ta strefa tutaj też jest bardzo interesująca, włącznie z tym knotem tutaj, pod którym też powinno być dużo płynności, czyli cały czas te osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt osiem. I tak naprawdę, moi drodzy, my teraz, będąc w takiej konsolidacji, zobaczcie, z H jeden, no bo ja patrzę na wykres nie, mega lokalnie, ok, ktoś tutaj może, może rysować sobie trójkąty, jak dla mnie to możecie tutaj sobie nawet narysować nie, kaczkę, o, e, cyk, no dobra, kiepski jestem w rysowanie, powiedzmy, że to jest kaczka, można tutaj narysować cokolwiek innego, co ma dzióbek, na przykład może to być, kurwa, spodek kosmiczny, cokolwiek innego, nie? I tutaj siedzi jakiś gościu i prowadzi i on jest zadowolony. Generalnie no, można też na przykład <laughs> narysować coś jeszcze innego, no to już nie, nieważne. W każdym razie tak, tutaj ta konsolidacja, która jest, ona bardzo, bardzo, bardzo mocno naciąga strunę, czyli tak samo jak mieliśmy sytuację tu, była konsola, cyk, zgarnięcie z jednej, wyjście w drugą i ruch. Tak naprawdę, no fejkowo, nie? No bo P O trzy mówi o tym, że mamy manipulację, mamy dystrybucję, a my tutaj zrobiliśmy tak, manipulację, manipulację, dystrybucję. Więc ciekawie i tak naprawdę zauważcie, że myśmy wrócili do tego range'u konsolidacyjnego. Ciach, ciach. My dalej jesteśmy w tym samym range'u, nawet ba, zawęziliśmy go, o, tak, w ten sposób. Więc teraz gdziekolwiek nie pójdziemy, ten ruch powinien być troszeczkę mocniejszy. I teraz, jeżeli, tak jakby po kolei, dobra, żeby, żeby to miało rękę i nogę. Kierunek dla mnie dalej podtrzymuję to, to jest dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. To jest dla mnie kierunek, to jest ta strefa żółta, którą ja tutaj mam narysowaną fio, fio, fio już trochę czasu. Tylko teraz pytanie.
Czy mamy wystarczająco dużo paliwa, żeby iść od razu do góry? Tak jak wczoraj żeśmy handlowali longa z dziewięćdziesiąt, z dziewięćdziesiąt chyba sto? Nie, z, z równych dziewięćdziesięciu tysięcy. Ze stop lossem pod knot, cyk, i na dziewięćdziesiąt cztery zrealizowaliśmy chyba go w siedemdziesięciu, na dziewięćdziesiąt trzy, przepraszam, zrealizowaliśmy go w, w siedemdziesięciu pięciu procentach, co już Wam pokazuję. Co już Wam pokazuję, tutaj moje konto hazardzisty. Tak, ponawiam longa, bo pierwszego wybiło nam na stop lossie. I tutaj, moi drodzy, gdzie to było? Zbieram kolejne pięćdziesiąt procent na dziewięćdziesiąt trzy ka. I o, nie wrzucałem screena z tej pozycji. W każdym razie dziewięćdziesiąt koła było entry. Gdzieś ty trzeba byłoby to. O, dziewięćdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt dziewięć dwieście stop loss. Więc to trzeba byłoby sobie e, prześledzić, sprawdzić. Natomiast tak naprawdę z tego miejsca też zobaczcie, że pasowałoby albo zejście tutaj po tą płynność, albo od razu pójście do góry, tylko wtedy, jeżeli tutaj budujemy aż tyle płynności, no to obawiałbym się tego, że moglibyśmy chcieć ją później zebrać. Więc tak naprawdę tutaj to, co się dzieje, jest bardzo ciekawe i mi to przypomina za każdym razem tego typu wąska strefa konsolidacyjna, ciach, ciach. Moi drodzy, jak macie procę, cyk, cyk i tak mocno weźmiecie tą gumę, napniecie i tutaj macie na przykład jakiś taki kamień, a tutaj macie, załóżmy, nie wiem, leci mewa, jedna, druga, trzecia i chcecie naciągnąć tak z całej siły, żeby pół strzelić w te mewy. Więc taka konsolidacja to jest naciąganie struny i ta struna powinna w którymś kierunku strzelić. Dla mnie na tę chwilę, z uwagi na to, że dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem to jest kierunek, który no, spekuluję, że powinien być odhaczony. Oczywiście wiadomo, że na rynku to, co powinno, to, to rynek to weryfikuje tak czy siak po swojemu. Natomiast ja z uwagi na to, że dzisiaj też jadę na event, tam kilka rzeczy jeszcze, weekend też dosyć pracowity, to ja się pozycjonuję tak. Long, dokładka delikatna, powiedzmy w tym przedziale, long i dokładka tutaj w tej strefie już docelowa, tak żebym powiedzmy gdzieś średnią cenę miał tutaj w tym przedziale dziewięćdziesiąt trzysta i stąd jak oni mi pojadą pod dziewięćdziesiąt sześć, a być może i wyżej, to, to wtedy będę miał fajną pozycję. Natomiast, no i oczywiście negacja scenariusza, tak? Czyli negacja scenariusza, czyli zgarnięcie tego low. No to tak jakby, więc dlatego mówię, no to, to też trzeba byłoby bardziej lokalnie podejść do tematu, a lokalnie handluje u nas ekipa na kanale, więc kogo nie ma, to zapraszam serdecznie. I teraz tak, słuchajcie, jeszcze jest jedna kwestia. Jedna kwestia, jedna kwestia, jedna kwestia. Dlaczego ja mówię tak? Dlaczego ja mówię dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt osiem, sto dwa, skąd w ogóle te poziomy? Zobaczcie. Jak ukryjemy sobie wszystko, hide all, i wejdziemy sobie na daily, To na poziomie dziewięćdziesiąt tutaj sześć siedemset mamy fair value gap. Ta świeca przehandlowała nam tak naprawdę tego swing lowa, cyk, więc to jest, to będzie dosyć mocny opór. Ale skąd się wzięło, moi drodzy? No i te, też tygodniówka, tutaj też jest ten dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, nie? Więc te, teraz jest pytanie jeszcze, skąd to się wzięło? Zobaczcie, a wzięło się to, moi drodzy, stąd, te sto dwa, w zasadzie to sto jeden siedemset, że chciałbym zobaczyć całkowitą negację, całkowitą negację tego fair value gapa, który tutaj na razie mógłby się utworzyć i na razie on mógłby być odtąd dotąd, nie? Tak jakby e, chciałbym zobaczyć, jak go nam całkowicie negują, jak negują nam możliwość stworzenia się tego fair value gapa, szczególnie, że to byłoby O G, nie? Więc no bo, bo tu i tu, więc to naprawdę byłoby coś, byłoby coś mocno prospadkowego, o tak bym chciał to określić. Mocne po prostu potwierdzenie na to, że faktycznie wchodzimy w, w, w bessę i że szanse są niezbyt duże, żebyśmy, żebyśmy mogli dalej budować się po nowe A T H, a to nie jest do końca zgodne z moimi założeniami i z moim planem. I teraz patrząc tak naprawdę jeszcze z perspektywy daily, chcę zaznaczyć, że skoro ta świeca zgarnęła nam cyk tą świecę i tą, no to uważam, że ta powinna nam zgarnąć te trzy od góry. Czyli tutaj ciach, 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 ciach. Więc ta mapa likwidacji, ona nie do końca jest dla mnie um, pomocna w tym konkretnym aspekcie, chyba że oni najpierw pójdą po to, no ale to czy by im się to opłacało? dziewięćdziesiąt cztery, a zobaczmy tutaj. No tak, faktycznie, faktycznie w tym krótkim ruchu bardziej im się opłaca pójść na przykład na dziewięćdziesiąt cztery pięćset niż na, niż na powiedzmy dziewięćdziesiąt jeden pięćset, na dziewięćdziesiąt jeden. Natomiast gdyby oni się już troszeczkę wysilili i poszli po dziewięćdziesiąt tysięcy, no to tutaj jest więcej pieniędzy dla nich. Więc <clears throat> reasumując, dla mnie docelowy kierunek to jest góra. I teraz skąd te sto dwa tysiące? No, z miesięczniówki stąd, żeby zanegować fair value gap sto jeden siedemset, żeby zanegować potencjalny fair value gap, który ma szansę stworzyć się na przykład za dziewiętnaście czy tam dwadzieścia dni, licząc jeszcze ten dzisiejszy. A sto szesnaście skąd? Bardzo proste, moi drodzy. Cyk, później jest sto siedem pięćset i sto szesnaście pięćset, czyli zgarnięcie płynności z tego całego klastra, w którym tej płynności jest naprawdę, naprawdę sporo. Z tym, że jeżeli, jeżeli taki pierwszy scenariusz, żeby dojść w ogóle gdziekolwiek wyżej, nawet na te sto dwa, musimy przehandlować tego fair value gapa, który jest tutaj, tego, którego ja mam tak dokładnie zaznaczonego i opisanego tutaj. I tutaj mamy, to jest daily, ciach, tutaj jest H cztery i jeszcze w tym jest weekly. Czyli tutaj są wszystkie trzy interwały fair value gapy. No, tak to wygląda. Miało być siedem minut, jest dwanaście, więc moi drodzy, kto nie obserwuje mojego kanału, zachęcam do tego, żeby obserwować, bo tutaj nie ma lania wody, to jest sama praktyka. Zachęcam również do dołączenia na Fire'a, na darmowy kanał, link macie w opisie, to jest prawie osiem tysięcy osób. Pokazujemy swoje wyniki, analizy odnośnie rynku, to czego się spodziewamy, to czego się nie spodziewamy. Na przykład wczoraj, wczoraj kto był u nas na kanale, mógł sobie spokojnie wszystko porozgrywać, to samo co my, tylko wiadomo, że my tutaj nie piszemy o tym, że wchodzimy w pozycję, ale dzieje się generalnie dużo, dzieje się fajnie, więc serdecznie Was zapraszam. Pozdro!